Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy. Zapraszam Was na czytania styczniowe. Troszeczkę może opóźnione, ponieważ znowu mam jakiś problem z internetem, ale myślę, że wszyscy będą mieli szansę pooglądać te właśnie czytania w odpowiednim dla nich czasie. Ponieważ tak to jest w życiu, że dostajemy te odpowiedzi czy jakieś informacje w momencie, w których momentach, których najbardziej ich potrzebujemy. Dziękuję Wam bardzo za cały rok, który wspólnie przeżyliśmy. Trudny bardzo rok, pełen wyrzeczeń tak naprawdę. I mam nadzieję, że ten kolejny przyniesie nam bardzo dużo radości i wspólnej zabawy, że będziemy mogli się pootwierać, spotykać na nowo, że wszystko wróci do jakiejś nowej normy, tak powiedzmy. Dziękuję za maile i za wsparcie, które od Was dostaję. I jeszcze chciałam przypomnieć, że w lutym będzie kurs Planu Duszy online. I jeśli są osoby zainteresowane, to zapraszam. Adres mailowy znajdziecie pod filmem. A jeszcze tutaj możecie zobaczyć go na ekranie. Jest to info@planduszy.pl. Bardzo prosty. Zapraszam też wszystkich tych, którzy potrzebują wsparcia albo potrzebują jakichś wskazówek przy wyborach życiowych, do konsultacji, indywidualne czytania, sesje planu duszy, cały wachlarz różnego rodzaju wsparcia dla osób, które tego potrzebują w odpowiednim czasie oczywiście, rozwiania wątpliwości, zajrzenia w głąb siebie, tak powiem. A teraz już nie będę przedłużać i zapraszam Was na czytania dla każdego znaku. Witam wszystkie skorpiony w czytaniu na styczeń 2021. Zobaczymy, co tutaj karty Wam chcą powiedzieć. Jaka jest energia główna, z czym możemy popracować, na czym się skupić, co jest ważne. Oprócz tego jeszcze będzie 8 kart z innej talii. Zobaczymy, jak to wszystko razem się złoży na jakąś informację, opowieść, wskazówki. Ok.
8 kielichów. Skorpiony. Wasza energia. Całkiem sporo tej wody. Mamy ósemkę kielichów, która mówi o potrzebie odejścia od czegoś. Może to być emocjonalny miesiąc, tak jakbyście mieli tutaj mocno emocjonalnie odczuwać potrzebę odejścia, pozostawienia za sobą czegoś, co było bardzo ważne, w co włożyliście sporo pracy, z czym jesteście mocno emocjonalnie związani. To jest też karta brama, która mówi, że trzeba tutaj rozwijać się i poszukiwać innej drogi. Tak jakbyście mieli w tym momencie taki przełom. Przełom, zresztą jest przełom, mamy koniec roku 2020, początek 2021 w styczniu. Rozpoczynamy nową erę, bo weszliśmy w erę wodnika. To też wszystko może być takie przełomowe i może mieć duży wpływ tutaj na Was. Tutaj litera hebrajska het, mówi o, na przykład w planie duszy jest to najsilniejsza energia ziemi, to jest taka kotwica, to jest taka bardzo emocjonalna energia jasnowidzenia, jasnosłyszenia, takiej mocnej, mocnej intuicji, widzenia w ludziach też. Bardzo często są osoby, które świetnie odczytują energię innych ludzi. Tutaj Wy możecie też mieć taki właśnie miesiąc mocnego połączenia tutaj z tą energią właśnie litery hebrajskiej het. Zobaczymy, co jeszcze oprócz tego się tutaj pojawi na stole, jak to razem będzie działało. Dla Was przygotowałam taką moją zabawną talię Ciemnego Dworu, która jest jedną z moich ulubionych. I zobaczymy, co ona tutaj chce powiedzieć dla Was, co tutaj jest za przekaz. Trochę potasuję, ponieważ nie miałam kiedy potasować wcześniej tej talii. Jakoś ostatnio jestem mocno zajęta różnymi zadaniami, ale wszystkie czytania postaram się dzisiaj wrzucić na YouTube, żeby już były dostępne przed rozpoczęciem nowego roku. Przynajmniej dla tych, którzy na nie czekają, tak? Bo też są inni, którzy oglądać będą później. Ok. To tyle tego tasowania. I teraz zobaczymy, co tutaj dla Was się pojawi.
Na styczeń dla skorpionów. Tutaj mamy to, co odchodzi. Tutaj to, co przychodzi. Kreatywność. Tutaj mamy myśli, komunikację, może pracę, kariera, praca. Tutaj ta strona, tutaj relacje, uczucia, emocje. Tutaj mamy fizyczność, materię. Zobaczymy, co macie w głowie. Nadzieje, marzenia albo nadzieje, obawy. Tak też można. I tutaj zobaczymy wynik. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne. W energii tła mamy 5 mieczy. Karta, która pokazuje bardzo ładnie, że jest to taka walka trochę, tak? Tutaj ktoś stoi i ma dwa miecze wbite, tam jeden i tak dalej. Ktoś tutaj czuje się zwycięzcą, ale tak naprawdę to nawet jeśli jest gotowy walczyć dalej, to już nie ma z kim. Więc to jest taka samotna walka i samotne zwycięstwo. To jest taka informacja o tym, że tutaj nikt nie wygrywa. To może też być w naszym umyśle, kiedy mamy sprzeczne myśli, które właściwie zabijają jedna drugą, tak? I to powoduje, że my czujemy jakieś zdenerwowanie w sobie, emocje jakieś zaczynają tutaj w myśli, powodują, że poruszamy też emocje, bo my jesteśmy ciało, dusza i umysł, wszystko w jedności i powinniśmy w tej jedności być. Te piątki wszystkie też mówią też o tym, że one pomagają nam wzrastać, bo te doświadczenia, czy dobre, czy złe, one powodują, że jesteśmy tym, kim jesteśmy potem po tych doświadczeniach. No i mam wrażenie, że tutaj wokół Was jest jakby w społeczeństwie, w otoczeniu jest tutaj jakaś energia konfliktu. No, zdecydowanie, patrząc na to, co się dzieje w społeczeństwie, to jest wiele podziałów, wiele sprzeczności, wiele nienawiści i takich bardzo silnych energii. To może nie dotyczyć Was bezpośrednio, może to być właśnie jakoś w tle, ale też może być to w najbliższym otoczeniu, ktoś z kimś się tutaj wykłóca o coś i próbuje zwyciężyć i zwycięża, ale traci wszystko, przyjaciół, traci wsparcie i jest właśnie takim samotnym jeźdźcem, który właściwie potem nie ma już z kim nawet walczyć, bo wszyscy usuwają mu się z drogi. Tak to też może wyglądać. Może to być ktoś wokół Was, kto tak robi. Popatrzmy dalej. Dalej mieczowo. O, paź mieczy.
Ten paź jest bardzo naukowy, w sensie takim, że on chce odnaleźć prawdę, poszukuje prawdy, bada, czyta, uczy się. To jest mocno student albo ktoś taki, kto chce zgłębić bardzo dużą wiedzę. I wystartował i to są jego teraz pierwsze kroki. To może być też rodzaj komunikacji, przesyłania informacji. To wszystko zależy od tego, jak dalej się karty nam pojawią, tak? Co tutaj będzie więcej. Bardzo młoda energia i to też jest manifestacja jakichś słów, które mogą być różne, albo dobre, albo złe. To może ktoś, kto przesyła Wam informacje, może to dotyczyć rozwoju, a może też dotyczyć, nie wiem, jakiegoś konfliktu. Zobaczymy, co dalej. Dalej znowu miecze. Ciekawe. Mamy czwórkę mieczy. Czwórka to jest tutaj mieczy mówiąca o potrzebie odpoczynku, spokoju. I to przychodzi do Was, tak? Tak jakby w przyszłości mielibyście uspokoić się. Tak jakbyście mieli tutaj otrzymać taką dawkę uspokojenia, wyciszenia. Umysł przestaje pracować na wysokich obrotach. Macie taką tutaj energię powrotu do zdrowia. Bardziej powiedziałabym psychicznego niż fizycznego, ale mocno jest to uzdrowienie. Karta uzdrowienia, wyciszenia, spokoju, takiego ustabilizowania, powiedzmy ogólnie. Czyli tutaj po tych emocjonalnych odejściach przychodzi okres takiego spokoju i takiego uczucia, czy myślenia nawet powiedziałabym bardziej, że to, co zrobiłem, czy to, co robię, czyli proces odchodzenia, zmiany, to jest to, czego trzeba mi było. O, w ten sposób. Zobaczmy dalej. Tym bardziej, że tutaj as się pokazuje. As pokazuje się idealnie w pozycji kreatywnej twórczości. To jest as buław, to jest tutaj pomysł. To jest tak, jakbyśmy dostali pomysł, jakby ten pomysł przyszedł do nas. Jeżeli chcecie coś więcej poczytać o magii tworzenia, to polecam książkę Wielka Magia Elizabeth Gilbert. Piękna książka, która mówi o twórczości, kreatywności, o tym, jak energie właśnie myśli kreatywnej spływają. I tutaj możecie mieć taki zastrzyk właśnie kreatywności, energii twórczej. Jak widzicie, tutaj jest dużo chmur, buzuje tutaj we mnie coś i projekt, chcę ten projekt zrobić, chcę wznieść się na wyżyny. To może być dar, który dostaniecie. Propozycja też to może być, którą możecie wykorzystać lub nie. Oczywiście od Was zależy, czy będziecie chcieli coś z tym zrobić, czy nie, bo mamy wolną wolę.
I powtarza się nam tutaj energia ósemki kielichów. To jest ta sama energia, która jest tutaj na stole. Mamy to odchodzenie, odejście, odsuwanie się od czegoś. Potrzebujemy szukać swojego miejsca. Potrzebujemy szukać miejsca na ziemi, które jest dla nas teraz w tej chwili potrzebne. To nie musi być fizyczne przemieszczanie się, to może być odejście na przykład od swojego, pewnego rodzaju zachowań, komunikacji, bo tutaj mamy w tej pozycji komunikacja, tutaj mamy rozmowy, myśli. To tak jakbyście mieli tutaj emocjonalnie się jakoś tak zdystansować od pewnego rodzaju sposobu myślenia czy zachowania. Może to być też odejście od jakiejś pracy, w sensie takim, że albo firma już dłużej nie działa i tutaj jest takie wypchnięcie i to jest los, który wypycha nas, bo wszystko dzieje się po coś. Albo to może być nasza energia, gdzie decydujemy, że mam dosyć, odchodzę, tak? Więc może to być zmiana pracy dla niektórych z Was. Dużo jest tutaj nowości i wychodzenia z jakiegoś starego porządku, tak powiem. W uczuciach również miecze, co ciekawe. Sześć mieczy, karta, która też jest kartą bramą. Mówi o odejściu, mówi o spokoju, mówi o równowadze. Właśnie po piątce i macie tak jakby kolejno. W atmosferze jest piątka mieczy, w przyszłości pokazała nam się czwórka mieczy, a tutaj mamy w relacjach szóstka mieczy. Tak jakbyście mieli odbyć jakąś podróż, zrozumieć siebie lepiej, zrozumieć, na jakiej zasadzie tutaj moje relacje działają lub nie działają. Możecie tutaj zauważyć, co jest dla mnie ważne. Może ten sposób myślenia o relacjach. Muszę tak zmienić, bo kamera nie łapie. Za dużo tutaj jest rzeczy na stole, które chcę sfokusować. W każdym razie jest to bardzo dobra energia uspokojenia. Znowu, tutaj w przyszłości mam wrażenie, że mamy dużo spokoju, dużo takiego wyciszenia, ale też odchodzenia. Obie te karty, zarówno ósemka kielichów, jak i szóstka mieczy mówi o wyjściu z jakiegoś miejsca, z pozycji, z zachowań, z relacji, może zachowania w relacjach albo zdania sobie sprawy, że jakaś gwałtowność tutaj odchodzi, tak, od moich relacji, że tutaj nadchodzi taki moment wyciszenia. Jeszcze zobaczymy, co tutaj w tej fizyczności. No tutaj wyciszenia nie ma. Tutaj jest obstawanie przy swoim. Tutaj jest chęć pokazania wszystkim, kto ma rację. I to jestem ja i ja mam rację. Bez względu na wszystko to pokażę Wam i powiem, udowodnię.
Więc może tutaj być obrona siebie, obrona swoich zasobów, obrona tego, co mam. Poprzez właśnie takie, poprzez taką upartość, bo tutaj są buławy, jest ich aż 7. I bez względu na przeciwności losu, wy jesteście w stanie wytrzymać tutaj jakieś braki w finansach na przykład, czy jakiś tutaj trudniejszy czas, tak, finansowy. Tutaj też może chodzić o wasze ciało fizyczne, o to, że może się też stresujecie za bardzo albo upieracie się przy jakiejś jednej diecie, powiedzmy. Może tutaj warto temu się też przyjrzeć i coś zmienić. No, tak jak patrzę, to na razie nie mamy tutaj żadnych monet, co jest ciekawe. Mamy dużo mieczy, mamy kielichy i mamy buławy, więc jak na skorpiony, no to mamy bardzo dużo ognia, a tutaj jesteście znakiem wodnym. Dalej mamy w nadziejach i obawach kartę umiarkowania. To jest znowu karta leczenia, karta łączenia przeciwnych zupełnie rzeczy, rzeczy, które do siebie nie pasują. To może być w relacjach połączenie jakichś przeciwności, właśnie innego sposobu myślenia. Uzdrowienie relacji to też może być, bo mamy w relacjach tutaj szóstkę mieczy, która mówi o takim wyciszeniu, tak? O takim przejściu w takie spokojniejsze miejsce naszej relacji. Mogą to być różne relacje, nie tylko te najbardziej intymne, osobiste. Natomiast to umiarkowanie jeszcze też mówi o uleczeniu może ciała, duszy i umysłu, połączenia czasami rzeczy, które myślimy z tymi, które czujemy, co też może być trudne, albo to w ogóle może być połączenie dwóch składników, które trudno ze sobą zmieszać, a jednak magicznie się da. To też jest uleczenie. Uleczenie sytuacji, to tak jakby może tutaj macie nadzieję na uleczenie sytuacji ogólnoświatowej, czy ogólnopolskiej, czy ogólno jakiejkolwiek, czy waszej życiowej. Poprzez to odejście od starego, tego, co nie służy. I tutaj mamy taki upór też. Mam wrażenie, że tutaj ta karta łączy wodę i ogień. Zresztą mamy to pokazane, tak? 8 kielichów, 7 buław i umiarkowanie. Połączenie ognia i wody w taki sposób, że zarówno ogień będzie płonął, jak i woda będzie płynęła i nic nie będzie tutaj na przeszkodzie stało temu, żeby te dwa żywioły żyły czy były w takiej harmonii w ten sposób. Zobaczmy jeszcze tu ostatnią kartę.
Los Wam sprzyja, mamy koło fortuny. Koło, które mówi, że tutaj duży wpływ los będzie miał w styczniu na Wasze życie, że być może przyprowadzi to Was do nowych początków, do jakiejś twórczej, nowej energii, ekspansji też, wyciszenia, bo zaczynając od asa to jest jedność, tak? Patrząc już, pomijając te pozycje. Mamy tutaj jedność i wejście w spokój, tak? I tutaj los Wam w tym sprzyja i tutaj również uleczenie. Bardzo dużo uleczenia, mam wrażenie, będzie tutaj dla Was, Skorpiony, w styczniu. Tak jakbyście mieli wyjść z takiej energii jakiegoś właśnie konfliktu, czegoś, co jest wokół, takiej atmosfery, takiej trudnej energii, do spokoju, wyciszenia, stabilizacji. Jedynie, co mam ochotę tutaj wyjaśnić, to ewentualnie tą kartę siedmiu buław, dlaczego ona tutaj jest, czego tak chcecie bronić, zasobów czy swoich kreatywnych pomysłów, bo to jest już taka dosyć spora intensywność tutaj w tym żywiole. Siódemka buław. Dlaczego tu jest? No tutaj bronicie jakiejś obfitości, tak jakbyście mieli bronić. Niektórzy zasobów właśnie będą bronić tego, co mają, domu, spokoju w domu. Tu pokazała nam się cesarzowa, więc mam wrażenie, że to może być właśnie uspokojenie takie na zasadzie, że obfitość jest. I tutaj bardziej powiedziałabym, że nie ma tu czego bronić, bo obfitości i zasobów jest pełno, więc tutaj tylko wchodzicie wtedy w stres, kiedy tak mocno chcecie obstawać przy swoim, bo zobaczcie, jaka ta energia jest inna, nawet na tych obrazach. Tutaj ktoś mocno nastroszony, a tutaj cesarzowa, która jest bardzo spokojna. Zdaje sobie sprawę, że jest wszystko, czego potrzeba wokoło, czy miłość, czy pieniądze, czy zdrowie. Trzeba tylko trochę zadbać o siebie i o naturę. Tak to powiem. Okej, no to tyle właściwie. I tylko jeszcze na sam koniec mam dla Was kartę wyroczni. Chociaż czwórkę też mogę jeszcze sprawdzić. Co to potem jeszcze tutaj na Was czeka w przyszłości? Po tej czwórce mieczy. Jak to dalej ta energia się będzie tutaj układać, pokazywać.
<laughs> No tutaj jakoś sprytnie będziecie chcieli coś osiągnąć, nie do końca może poprzez szczerość. Pokazała się siódemka mieczy. To jest tak, że ja tutaj coś z tego ugram. Będę tutaj mocno myśleć o tym, w jaki sposób mogę coś tutaj oszukać, albo jeśli porozglądacie się, to możecie mieć też taką tutaj podejrzliwość, że ktoś może Was chcieć tutaj oszukać. Nie do końca tutaj rozumiem, dlaczego akurat ta siódemka mieczy nam się tutaj pojawiła. Jest to taka karta oszustwa, złodzieja, ale to może być też karta wzrostu i nakładania formy. Akurat w tej talii to jest pokazany taki właśnie złodziejaszek, który umyka z ładunkiem mieczy. W innych taliach to też jest pokazany wzrost i to jest na drzewie życia Necach, czyli zwycięstwo. Więc mam wrażenie, że może tutaj chodzi o to, że jest tutaj brak ruchu, ponieważ na tej karcie mamy tutaj kogoś, kto siedzi bez ruchu, kto się nie rusza. Natomiast tutaj jak patrzymy na kartę tej siódemki, to widzimy, że tutaj jest dużo aktywności, tak? Więc tutaj chodzi o to, żeby nie zostawać w takim braku, tylko jakoś tak bardzo mądrze i z takim sprytem podejść do sytuacji, w której się będziecie znajdować. Czy to dotyczy pracy, czy relacji, czy właśnie tego przejeżdżania. Mam tutaj taką sekwencję u Was, która się pokazuje od czwórki właściwie piątki mieczy po szóstkę i siódemkę, więc mamy tutaj taką sekwencję jakby bardzo dużo myśli. Tak jak dla skorpionów, to mam wrażenie, że tu jest sporo myśli. Nie mamy uziemniania kompletnie. Myślę, że potrzeba tutaj trochę uziemnienia wprowadzić i na pewno można popracować tutaj z tymi energiami, które się nam pojawiły. Na zakończenie jeszcze mamy kartę wyroczni i zobaczymy, co jeszcze jak nam tutaj zamknie czytanie. Jedna karta z wyroczni świętych rebeliantów. Co ona chce jeszcze dodać?
Przełożę tylko raz. Pamiętajcie, że to są wszystko takie potencjały, które tutaj mamy. Karta wyroczni to jest śnij swój piękny sen. Pokazuje się już po raz trzeci ta karta w czytaniach i jest to bardzo piękna karta pokazująca całą kulę ziemską, która ma taki blask, który roztacza się dookoła. Mam wrażenie, że to dotyczy nas indywidualnie, ale też całości, całej naszej kuli ziemskiej. Dotyczy tego, żebyśmy emanowali, czy tak błyszczeli swoim wewnętrznym światłem na zewnątrz. Jeszcze Wam podam tutaj proces uzdrawiania, który przedstawia autorka tej talii. Każdy ze znaków ma taki właśnie proces, który podaje. Możecie skorzystać z tego, możecie sobie zrobić taki proces w styczniu lub się zainspirować, może to być modyfikacja. Jeśli ktoś nie chce, to też nie ma takiego obowiązku. Proces uzdrawiania. Wyobraź sobie, zwizualizuj siebie i takie miękkie światło, które pojawia się wokół ciebie, które błyszczy, jest złote, złote światło, które jest wokół twojej głowy i rozchodzi się, rozprzestrzenia się na zewnątrz we wszystkich kierunkach bez utraty mocy i blasku. Wszystko, czego dotyka, staje się piękne, miękkie, harmonijne, włączając to twój umysł. Bądź z tym światłem, bądź w spokoju i pozwól, żeby to się zdarzyło. Kiedy jesteś już gotowa czy gotowy, po prostu otwórz oczy i powiedz. Idealna harmonia i piękno przebudza się we mnie i wokół mnie. Emanuje złotym światłem i bezwarunkową miłością oraz kreatywną mocą. I to kończy ten proces uzdrawiania. Jest to proces bardzo krótki. Może to być bardzo intensywny proces. Możecie posiedzieć chwilę w tym procesie, jeśli macie na to ochotę, tak jak powiedziałam. A ja ze swojej strony życzę Wam bardzo udanego stycznia, spełnienia Waszych marzeń. No i dużej obfitości tutaj w tym odchodzeniu od starych zasad, czy odchodzeniu, poszukiwaniu nowych ścieżek i nowych rozwiązań. Pozdrawiam Was.